Czwartek, jedenasty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Syracydesa czytamy pochwałę proroków Eliasza i Elizeusza. Jest to fragment takiej większej sekcji w księdze, która chwali najwspanialszych bohaterów wiary Starego Testamentu, wiary Izraela, narodu izraelskiego. I Eliasz i Elizeusz mają wiele cech, o których opowiada autor, ale jedną z nich jest to, jak traktowali władców. I o Eliaszu mówi autor, że on strącił królów ku zagładzie. Natomiast o Elizeuszu, że nie lękał się żadnego władcy i nikt nie osiągnął nad nim przewagi. Za dni swoich nie lękał się żadnego władcy. Jest coś niesamowitego w tym, kiedy człowiek nie boi się władzy. Jest coś niesamowitego w tym, kiedy chociaż zdaje sobie sprawę, że władza może go pozbawić głowy, on jest w stanie się tej władzy przeciwstawić. Z jednej strony wypływa to z faktu, że byli głęboko przekonani, że Bóg jest po ich stronie. Mieli sobie Bożego Ducha, więc mogli się nie do końca przejmować władzą. Stąd jeżeli my się za bardzo boimy władzy, lękamy się, panikujemy, to może to być trochę taki znak, że za mało w nas jest Bożego Ducha. Ale z drugiej strony obaj są takim symbolem czy znakiem, że w Piśmie Świętym nie chodzi tylko o posłuszeństwo, że w życiu wiary nie chodzi tylko o posłuszeństwo, że czasami chodzi o nieposłuszeństwo, czasami chodzi o takiego ducha, który powie nie temu, który jest twoim przełożonym, temu, który jest twoim władcą, temu, który jest twoim królem. Żebyśmy po prostu nie dali się zmanipulować albo myśleć, że chrześcijaństwo czy wiara polega na tym, że człowiek mówi tak, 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 nie przeciwstawiam się, no bo posłuszeństwo, bo, bo oni są moimi przełożonymi. Że kiedy człowiek ma w sobie Bożego Ducha, to on zdaje sobie sprawę, że czasem trzeba powiedzieć nie, zwłaszcza wtedy, kiedy władza robi źle, a władza może robić źle. Oczywiście temat jest delikatny i może to posłużyć do nadużyć, do traktowania byle jak przełożonych, ale żebyśmy nie myśleli, że, że wiara i, i chrześcijaństwo polega na cichym posłuszeństwie, być nieposłusznym, być nieposłusznym wobec władzy, która robi źle, wobec władzy, która, która z, namawia do złego. Jest to rzecz jak najbardziej godna pochwały, o czym przypomina prorok w pierwszym, autor w pierwszym czytaniu. Psalmista zwraca uwagę na to, kto jest pra- prawdziwym władcą, albo można powiedzieć, skąd się wzięło to, że oni nie bali się władzy, Eliasz i Elizeusz. Otóż prawdziwym władcą i królem jest Pan. Pan króluje, wesel się ziemią. Pan króluje. I ten Pan Bóg jest przedstawiony niesamowicie majestatycznie. Niesamowicie majestatycznie, nawet, nawet wyspy mają się liczne radować. I ciekawe jest takie sformułowanie, że góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, a ziemia drży nawet na jego widok. Drży, ziemia drży, góry topnieją. Ten Pan Bóg jest przedstawiony jak tak potężny, ktoś tak potężny, przed kim można powiedzieć cała kula ziemska jakoś drży czy reaguje.
My tak patrzymy na tą ziemię i mówimy, gdzie ten Pan Bóg jest? Przecież ten Pan Bóg nie wydaje się taki potężny. Przecież ten Pan Bóg nie wydaje się taki mocny. Ale proszę popatrzeć, jak On musi być delikatny. Jeśli władca ma taką siłę, a jednak tej siły nie używa po to, żeby zniszczyć drugiego człowieka albo swoich nieprzyjaciół, no to dużo to daje do myślenia. A przecież są ateiści, są ludzie, którzy urągają Panu Bogu, są ludzie, którzy mają Pana Boga w nosie i ten Pan Bóg, który jest tak potężny, mógłby ich zgnieść. Jak my nieraz potrafimy zgnieść muchę czy kleszcza, który nam przeszkadza. Natomiast władza Boga polega na niesamowitym miłosierdziu i delikatności wobec, wobec człowieka. On jest potężny. Bardzo często zapominamy o tym. Przez to, że On jest delikatny, niektórzy tracą wiarę w to, że Pan Bóg naprawdę ma siłę. Ma siłę. Ziemia, planety, kosmos wobec Boga to jest naprawdę nic. Nasz Bóg jest potężny. Nasz Bóg jest wszechmogący. Nasz Bóg potrafi rzeczy, które my nie, nie jesteśmy w stanie nawet, nawet wymyśleć. Ale ta moc przejawia się również w niesamowitej delikatności wobec stworzeń. Ewangelista Mateusz, który przedstawia fragment mowy Jezusa mówiącej o, o modlitwie Ojcze Nasz, zwraca uwagę w tej mowie na tak bardzo ważny element, jaki jest przebaczenie. My kończymy modlitwę Ojcze Nasz, na, ale nas zbaw ode złego. Natomiast dowiadujemy się w tej Ewangelii jeszcze dwóch bardzo ważnych zdań. Jeżeli przebaczycie ludziom ich przewinienia, to i przebaczy wam Ojciec Niebieski, ale jeśli nie przebaczycie, nie przebaczy wam również Pan Bóg. Może siłą Boga, Jego potęgi, tej delikatności wobec ludzi jest to, że On przebacza. Ale też Pan Bóg chce od nas, żebyśmy wybaczali ludziom. Wybaczali ludziom. My bardzo często mówimy, to jest ich wina, albo nie da się pojednać, albo każdy ma prawo do tego, żeby się nie odzywać, albo po prostu no trudno, nieraz tak ludzie żyją. My sobie chyba nie zdajemy sprawy, że jeżeli się ludzie nie będą pojednani ze sobą, nie będą wzrastali w łasce Bożej. Nie da się być blisko Pana Boga, nie da się doświadczać miłości Bożej, jeżeli nie wybaczamy ludziom z całego serca. Jeżeli jest ktoś w twoim życiu, komu nie wybaczasz, kto, do kogo masz pretensje, do kogo masz żal, kto ci nawet może zrobił krzywdę, ale jeżeli, jeżeli nie ma tego głębokiego przebaczenia, to trudno uzyskać od Pana Boga przebaczenie. To jest dramat, bo nieraz jesteśmy bardzo poranieni, nieraz domagamy się sprawiedliwości i wydaje się nam, że, że ta sprawiedliwość jest jak najbardziej, jak najbardziej słuszna, ale czymś, co jest najbardziej pożądane i czymś, co powinno być celem każdej relacji, jest pojednanie. Nie ma nic piękniejszego, niż kiedy człowiek zasypia, mając świadomość, że nie ma nikogo na świecie, komu zrobiłeś krzywdę i że możesz zasypiać, mając świadomość, że też nikt tobie krzywdy nie zrobił. Żebyśmy umieli pojednać się między ludźmi, wybaczyć sobie nawzajem, to będzie naprawdę najprostsza czy najkrótsza droga do doświadczenia Bożego miłosierdzia i Bożego przebaczenia.
Tak często myślę przy temacie przebaczenia o dzieciństwie. Myślę o tym, co, co robiono z małymi dziećmi, że kiedy dzieci się ze sobą kłóciły, czy to w domu, czy w szkole, to następował taki moment, że rodzic czy nauczyciel wkraczał w akcję i kazał się dzieciom pogodzić. Pogódźcie się, wyciągnij rękę. I człowiek nie chciał, bo uważał, że ma rację, że ten drugi zawalił, że, że to on powinien mnie przeprosić. I zapierałeś się tak wewnętrznie, buczałeś, nieraz płakałeś, bo cię zmuszali starsi do wybaczenia. Ale kiedy jednak podałeś tą rękę, kiedy przeprosiłeś, okazało się, że wtedy nastąpił pokój serca. Czasem żałuję, że nas dorosłych ktoś nie zmusi do wybaczania, że nie ma kogoś, kto by nam powiedział, pogódźcie się, pojednajcie się, bo jeśli będziecie niepojednani, to naprawdę to tylko będą szkody między wami. Brakuje takiego mocnego może głosu prorockiego ze strony może Kościoła, ze strony biskupów, papieża, nas księży, żebyśmy po prostu zmuszali w pewnym sensie ludzi do wybaczenia. Trzeba zmuszać. Trzeba zmuszać, bo jak się długo żyje, długo żyje bez pojednania, bez przebaczenia, to tylko rany ropieją, a nie goleją, a nie, go, a nie, a nie potrafią się zagoić, bo, bo to nie czas goi rany, ale przebaczenie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.